Zagłosiłem chyba, nie? Ale jakoś sobie poradzimy. Dobrze już? Także witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu z kolegą Krzysztofem Bosakiem, wiceprezesem Ruchu Narodowego. Spotkanie jest zorganizowane właśnie przez lokalne struktury Ruchu Narodowego, którymi mam zaszczyt na razie póki co zarządzać. Także tak ode mnie chciałbym powiedzieć, że jeśli ktoś z Państwa chciałby zaangażować się w jakiś sposób w działalność narodową tutaj u nas w Zagłębiu, czy to w Sosnowcu, czy w Będzinie, to bardzo bym prosił, żeby po spotkaniu takie osoby, jeśli takie są, zostały, to w jakiś sposób możemy tą działalność rozpocząć, już porozmawiać o konkretach, prawda, zapisania się do partii, warunkach członkostwa i co tam będą chcieli Państwo, prawda, dowiedzieć się o naszej tutaj działalności. Jest z nami także prezes Okręgu Śląskiego Ruchu Narodowego, kolega Jacek Lanuszny, któremu chciałbym teraz oddać głos.
Witam Państwa. Miło, że w tak licznym gronie się dzisiaj spotykamy na spotkaniu z kolegą wiceprezesem Ruchu Narodowego, kolegą Krzysztofem Bosakiem. Jest to już trzecie spotkanie w województwie śląskim. Wczoraj byliśmy w Rybniku, dzisiaj byliśmy w Jaworznie. Nieoczekiwanie kończyliśmy 15 minut wcześniej w lokalu, bo ktoś zawiadomił, że bomba jest w miejscu spotkania. Ale spokojnie, spotkanie było bardzo udane, tak więc to był taki, można powiedzieć, epizod naszych przeciwników polityczno-ideologicznych, który nie bardzo wyszedł. Ruch Narodowy w województwie śląskim niedawno miał wybory władz, odbył się zjazd regionalny, było ponad 70 delegatów, ogólnie było ponad 100 osób. Ja zostałem prezesem zarządu. Oczywiście do tego został też skonstruowany zarząd, skarbnik, sekretarz oraz członkowie zarządu. Między innymi kolega Paweł Mazur jest członkiem zarządu regionu. Ja jestem jeszcze członkiem Rady Politycznej Ruchu Narodowego, tej takiej ostatnio słynnej Rady Politycznej po pewnych sytuacjach politycznych, jakie miały miejsce. Ruch Narodowy w województwie śląskim działa wraz też z powstaniem Ruchu Narodowego, czyli jak w 2012 roku na Agrykoli ogłoszono powstanie Ruchu Narodowego. Oczywiście też przechodziliśmy tu różne perturbacje, ale właśnie jesteśmy w trakcie budowania struktur. Te wybory, które ostatnio były regionalne, to był jeden z etapów tej budowy partii w naszym regionie. Są oczywiście miejsca, gdzie jesteśmy liczną grupą, jak Rybnik, Katowice, właśnie Zagłębie ogólnie całe. Są też osoby w Bielsku, także w Częstochowie.
Działamy też na niwie społecznej, politycznej, między innymi uczestniczyliśmy w strajkach, protestach górniczych, które miały miejsce w zeszłym roku. Między innymi pomagaliśmy wraz z kolegami z młodzieży, z koleżankami i kolegami z Młodzieży Wszechpolskiej koordynować protesty pod KWK Bobrek Centrum, gdzie jasno żeśmy mówili, że zamykanie czy wygaszanie tej kopalni to jest absurd. No i po roku okazało się, że to my mieliśmy rację, a nie ówczesny nierząd pani Ewy Kopacz, bo kopalnia, dostając się pod węglokoks, zaczęła przynosić zyski. Oprócz tego, jak wspomniałem, działamy społecznie, między innymi na niwie kulturalnej, jak wielu naszych członków, działaczy, między innymi współorganizuje największy festiwal muzyki tożsamościowej w Europie Środkowej, festiwal Orle Gniazdo. Mamy także w swych szeregach radnych, dokładnie dwóch, jest to kolega Damian Mrowiec w Orzeszu czy Jurek Janoska w Ogrodzieńcu. Tak więc to tyle. Jesteśmy w trakcie budowania struktur, dalszej budowie struktur oczywiście. No i kończąc, myślę, że dzisiejsze spotkanie będzie udane. Najpierw kolega Krzysztof powie kilka słów, a później będzie można zadać także pytanie z sali. A więc zapraszam.
Dziękuję bardzo Jackowi za wstęp. Dziękuję Państwu za przybycie. Miło tu Państwa wszystkich widzieć i myślę, że takie spotkania, jak to lubię podkreślać, są dobrą okazją, żeby wymienić się na żywo uwagami zarówno co do naszej działalności, jak i Państwa przemyśleniami, podzielić się z mojej strony w nielimitowanym czasie, chyba że mamy ograniczenia czasowe.
Kolega.
Nie mamy.
Nie mamy. Niekiedy mamy, więc ograniczeniem jest jedynie moja energia i Państwa cierpliwość. W związku z czym proszę, jeżeli Państwo mają jakieś pytania związane czy to z tym, co powiem, czy w ogóle z polityką, czy w ogóle z życiem i naszą aktywnością społeczną, to proszę śmiało, ja postaram się mówić nie za długo, nie chciałbym tu nikogo zanudzić, a później po prostu dyskusja. Ona jest najważniejsza, bo sądzę, że żaden ruch polityczny nie może się prawidłowo rozwinąć bez żywej, systematycznej wymiany opinii pomiędzy kadrami tego ruchu a sympatykami. Część z Państwa być może głosowała w wyborach na którąś z naszych list, na kogoś z naszych kandydatów. Część z Państwa być może jest sympatykami jakichś konkurencyjnych sił politycznych. To, co możemy zrobić, żeby to wszystko dobrze działało, to jest przede wszystkim rzetelna wymiana opinii, żebyśmy my wiedzieli, dla kogo pracujemy, jaki jest informacja zwrotna na temat jakości tej naszej pracy, a Państwo żeby wiedzieli, jakie są nasze intencje, jakie są nasze doświadczenia, z jakich przemyśleń wynika nasza aktywność, to, że w ogóle założyliśmy nową partię ponad rok temu, zamiast zapisać się do którejś już istniejącej, dlaczego wcześniej działaliśmy na polu społecznym, zamiast przyłączyć się do już istniejących środowisk i inicjatyw. To są takie pytania, na które chciałbym, żeby Państwo mieli jasność, opuszczając nasze spotkanie. Wpierw jednak, żebym miał jasność, jeszcze zapytam, może tu koledzy zechcą udzielić odpowiedzi, Ile było wcześniej spotkań z Ruchem Narodowym w Sosnowcu, jak to wyglądało?
No tylko z Marianem Kowalskim.
W kampanii prezydenckiej jedno spotkanie z Marianem Kowalskim, czyli w sumie to jest jedno z takich, no nie ma co ukrywać, pierwszych spotkań.
Było jeszcze spotkanie rekrutacyjne w Dąbrowie Górniczej rok temu.
Okej.
To jest wszystko.
Cóż, więc może zacznę klasycznie i wspomnę, bo nie dla wszystkich musi być to jasne, że Ruch Narodowy to jest jedna z najważniejszych polskich tradycji politycznych i to, że został zepchnięty na margines poza życie parlamentarne jeszcze do wyborów w zeszłym roku, to jest tak naprawdę efekt komunizmu w Polsce. Przed wojną Ruch Narodowy był najsilniejszą, mającą największe zaplecze społeczne siłą polityczną. Nie był wprawdzie najsilniejszy w sensie sprawowania władzy, bo po 26 roku władzę uchwyciła grupa skupiona wokół Józefa Piłsudskiego. Natomiast w sensie zaplecza społecznego, organizacje o profilu narodowo-demokratycznym, później także narodowo niekoniecznie demokratycznym w latach 30. były najsilniejsze. Były to organizacje, które miały najszersze zaplecze społeczne. To się zaczęło już pod koniec XIX wieku, kiedy Polacy organizowali się w ramach oporu przeciwko zaborcom i w ramach współpracy pomiędzy zaborami i budowy jakiejś swojej podmiotowości społecznej, politycznej, utrwalania kultury narodowej. Natomiast no to jak mogliśmy oglądać to w pełni, no to właśnie w dwudziestoleciu międzywojennym. Warto też podkreślać jedną rzecz, która jest zupełnie zapomniana, a mianowicie, że w wyborach, które były w pełni demokratyczne w dwudziestoleciu międzywojennym, narodowcy osiągali, czy listy budowane przez narodowców osiągały najwyższe poparcie społeczne. Miały największy klub parlamentarny. Proszę popatrzeć sobie nawet na takie bardzo proste źródło informacji historycznych, jakim jest po prostu Wikipedia. I posprawdzać sobie wyniki wyborów do Sejmu w kolejnych wyborach w dwudziestoleciu międzywojennym. Dopiero kiedy władza sanacyjna w 26 roku zaczęła modyfikować warunki funkcjonowania demokracji w Polsce, dopiero wówczas narodowcy zaczęli być stopniowo marginalizowani politycznie. Później nie muszę przypominać, jaki był stosunek okupantów niemieckich do polskich narodowców. Uważali ich za najpoważniejszego przeciwnika. Po II wojnie światowej, gdy przyszły czasy tak zwanego wyzwolenia, sytuacja nie zmieniła się specjalnie. Również komuniści w okresie zarówno stalinowskim, jak i późniejszym uważali narodowców za swojego najpoważniejszego przeciwnika. To wynikało między innymi z tego, że antykomunizm nazywali faszystami, tak, oczywiście.
I nazywali faszystami. Żeby obrzydzić od siebie.
Natomiast tutaj nie byliśmy wyjątkowi w tym sensie, że w okresie stalinowskim retoryka antyfaszystowska była stosowana do wszystkich przeciwników dominacji Sowietów w Polsce, więc tutaj Wtedy jeszcze nie powinniśmy się czuć tak bardzo wyróżnieni, bo faszystą mógł zostać praktycznie każdy, kto po prostu nie chciał stalinizmu w Polsce. Później można by powiedzieć, że ta etykietka faszysty w miarę osłabiania PRL-u, już szczególnie w latach 90. nabrała charakteru pewnej ekskluzywności, bo zaczęła być rezerwowana dla tych sił narodowo-konserwatywnych czy narodowo-katolickich. Nawet ukuto taki zwrot jak katofaszyzm. <laughs> Czyli to właśnie konserwatyzm zabarwiony tradycyjną nauką Kościoła katolickiego. To chyba między innymi w Gazecie Wyborczej takie sformułowanie się pojawiało. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do okresu stalinowskiego. W tamtym okresie, teraz dużo mówi się o żołnierzach wyklętych, warto to podkreślić. Ci, którzy nie chcieli odrzucić idei narodowej jako swojej identyfikacji, mieli w zasadzie trzy drogi. Albo ukryć to jako zupełnie prywatny swój światopogląd polityczny, nigdzie się z tym nie eksponować, liczyć na to, że nie spotkają ich żadne represje, czyli tak naprawdę zaprzestać wszelkiego działania publicznego. Albo próbować działać legalnie. Były takie próby legalizacji nawet Stronnictwa Narodowego. Oczywiście natychmiast kończyło się to aresztowaniami i represjami, bądź w najgorszym wypadku po prostu śmiercią. Znaczy, długoletnie wyroki więzienia były najlepszą opcją polityczną, jaka mogła spotkać kogoś, kto próbował działać legalnie. Albo walczyć z komunistami z bronią w ręku. Taką drogę wybrały Narodowe Siły Zbrojne, Narodowe Zjednoczenie Wojskowe, wszystkie te formacje podziemia poakowskiego i NSZ-owskiego. No, różnie się to kończyło, z reguły tragicznie. Takie przypadki jak Brygady Świętokrzyskiej, która się skutecznie ewakuowała poza terytorium PRL, były nieliczne. Przypomnijmy, że na przykład zdaje się żołnierze Bartka, którzy, no kto mi przypomni, z dobrze zorientowanych, na terenie województwa śląskiego zostali rozstrzelani.
Tak.
Ale gdzie? Ostatnio były poszukiwania ich szczątków.
Oni działali bardziej tam w stronę Śląska Cieszyńskiego, Bielska Białej.
Tak, gdzieś na Śląsku Cieszyńskim była zasadzka, został im podstawiony prowokator, który podawał się za przewodnika, czy też za żołnierza podziemia.
Tak.
Oni się próbowali ewakuować poza granice Polski i na jednym z ostatnich etapów tej ewakuacji wpadli w tą zasadzkę i zostali po prostu wszyscy, zdaje się, wysadzeni w powietrze. Prawdopodobnie taką śmiercią skończyli i w tej chwili zdaje się, że IPN ich ciała znalazł albo miał znaleźć. Widziałem takie doniesienia. Kolejną opcją możliwą w tamtym okresie była pełna kolaboracja z komunistami. Taką opcję wybrał m.in. Bolesław Piasecki, lider przedwojennego ruchu narodowo-radykalnego Falanga. Część osób za nim poszła, tworząc PAX, Czyli stowarzyszenie o profilu katolickim, jednakowoż nie kwestionujące, przynajmniej oficjalnie nie kwestionujące, nawet oficjalnie akceptujące marksizm jako dominującą ideologię i takim mające pewne pozory niezależności, organizację afiliowaną w całym systemie PRL-u. No i ostatnią opcją, o której tu chciałem wspomnieć, była po prostu emigracja. W tej chwili już ostatni seniorzy ruchu narodowego, którzy wyemigrowali w okresie stalinowskim czy PRL-u, umierają, czy też już umarli. Ja miałem okazję poznać kilka takich osób, nie wiem, w ostatnich latach, bardziej jak zaczynałem swoją działalność, między innymi jednego z seniorów ruchu narodowego, który wydawał jedno z emigracyjnych pism pod Brukselą mieszkającego, czy też pana Albina Tybulewicza, który mieszkał w Anglii.
Giertych.
No oczywiście profesor Maciej Giertych, który wychował się w emigracyjnej rodzinie endeckiej Jędrzeja Giertycha, który wyemigrował i który kończył studia na Oksfordzie, dopiero później w okresie PRL-u przeniósł się do Polski, by tutaj mieszkać.
No ale wnuczek się skundlił. Mówię, że wnuczek się skundlił.
No, wnuka nie chcę komentować, zostawmy to na razie.
Brawo, brawo.
Natomiast dziś widziałem zdjęcia, jak machał flagą biało-czerwoną z balkonu swojej kancelarii adwokackiej do manifestujących w obronie demokracji w Polsce, czyli tej opozycji obecnej.
I widziałem, jak podskakiwał. Odpalał.
Natomiast ten emigracyjna historia Stronnictwa Narodowego, bo na emigracji przez całe pół wieku PRL-u działało Stronnictwo Narodowe, to jest czas o tyle dla nas interesujący i ważny, że uważam, że krytycy ruchu narodowego, którzy niewątpliwie narzucają ton w dyskusji o ruchu narodowym, bo nasz dostęp do mediów jest bardzo skromny na tle tego, co mają krytycy, nasi przeciwnicy ideologiczni, którzy, można by powiedzieć, mają władzę, no pełną władzę nad większością mediów prywatnych i dominujący wpływ często na media publiczne. No w tej chwili to się troszeczkę zaczęło zmieniać, tak? Ale to troszeczkę i zobaczymy, jak długo ta zmiana potrwa. Krytycy i przeciwnicy ideowi ruchu narodowego nie uwzględniają w ogóle historii ruchu narodowego na emigracji. To było pół wieku, przez które było wydawane dużo pism, reedycja wielu książek, rozwijanie idei, rewizja różnych nurtów idei narodowej. I to jest właściwie nieznane. Myślę, że też my jako działacze współcześni mało to znamy, choćby ze względu na trudność w dostępie do pewnych źródeł.
W Tosku, w Anglii, w Tosku są zdjęcia niektórych tego.
Gdyby ktoś z Państwa, będąc na przykład...
Proszę pozwolić. Jeżeli ktoś z Państwa, tak jak kolega Jacek Lanuszny, był studentem historii i chciał napisać pracę magisterską na temat...
Ja pisałem na temat wojny domowej w Hiszpanii.
No ty pisałeś na temat wojny domowej w Hiszpanii, ale załóżmy, że chciałbyś napisać monografię na temat któregoś z emigracyjnych pism narodowych.
W oczach prasy. No.
No to pytanie jest takie, czy w ogóle w którejś z bibliotek uniwersyteckich w Polsce, bądź w ogóle którychkolwiek bibliotek, są dostępne roczniki tych pism, żeby zasiąść do tego i zacząć o tym pisać. Moim zdaniem niewykluczone, że okazałoby się, że trzeba jechać do Londynu, do jakichś archiwów i tam szukać. Ostatnio widziałem doniesienia z Ministerstwa Kultury o tym, że ministerstwo się pochwaliło, to chyba jeszcze było za poprzedniej władzy, aczkolwiek działanie godne uznania, że zostały w pełni zdigitalizowane zbiory paryskiej kultury. No i w sumie dobrze. Cieszę się, że przez internet będziemy mieli dostęp do tego. Natomiast trzeba pamiętać, że paryska kultura, choć pismo cieszące się dużym prestiżem, było to pismo o profilu lewicującym, liberalnym, założone przez przeciwników idei narodowej, przez przeciwników tradycyjnych idei konserwatywnych, katolickich, akceptujące wprawdzie pewnie katolików, ale takich, którzy godzili się na idee liberalne, lewicowe. Nie było to, było to jedno z wielu pism emigracyjnych, tak? Chciałbym, żeby inne pisma emigracyjne dostąpiły, w tym pisma narodowe, dostąpiły tego zaszczytu bycia w pełni zdigitalizowanymi i wrzuconymi do internetu, żeby każdy z nas się z tym dziedzictwem mógł zapoznać. To powiedziawszy, przechodzę do spraw współczesnych. Chciałem tylko zarysować krótko tą historię, dlatego że historia ruchu narodowego jest po prostu słabo znana i mało kto kojarzy to. Wczoraj, zdaje się, były rocznica urodzin bądź śmierci Henryka Sienkiewicza. Jeden z kolegów z Kołobrzegu wrzucił informację w internet, że Sienkiewicz był współpracownikiem Dmowskiego, wspierał wiele inicjatyw narodowych, był aktywny w różnych projektach.